Czy sądzicie, że odzyskanie byłego partnera jest możliwe? Na początek powiem Ci kilka rzeczy, których powinieneś unikać, wysyłając es em esy do swojego byłego. Daj jej i sobie przestrzeń do oddychania. Nie zasypuj jej telefonu tandetnymi wiadomościami, w których mówisz jej, jak bardzo za nią tęsknisz lub błagasz, aby cię przyjęła. Unikaj wysyłania jej nieprzyjemnych wiadomości, w których informujesz ją, że nigdy jej nie kochałeś lub że nie jest aż tak ładna i że wolisz swojego poprzedniego byłego. Unikaj pytania, jak się masz? To nudna, zapadająca w pamięć wiadomość, którą prawdopodobnie przeoczy i która zasługuje na odpowiedź w jednym słowie. Zasada niestawienia się oznacza nieobecność w życiu byłego partnera przez okres około miesiąca, podczas którego nie ma się z nim kontaktu. Oznacza to brak rozmów telefonicznych, żadnych es em esów, żadnych e-maili, żadnego przeglądania bezpośrednich wiadomości, żadnego polubienia ich zdjęć na Instagramie, żadnego komentowania ich zdjęć na Facebooku i żadnego łączenia się za pośrednictwem Facebook Messenger. Jest to ważne, ponieważ daje twojemu byłemu przestrzeń, w której może za tobą tęsknić i wyleczyć się z rozstania, a także pozwala ci zyskać jasność co do sytuacji. Zasada nieobecności pozwala twojemu byłemu idealizować przeszły związek i myśleć o tej sprawie bardziej pozytywnie i radośnie, a nie o urazie i smutku. Daje to obojgu czas na zagojenie się ran spowodowanych rozstaniem. Ważne jest, aby mieć jasny cel i do niego dążyć. Nie objeżdżaj i nie idź na skróty. Będą działać przeciwko tobie i zniweczyć wszystkie twoje wysiłki. Twoim celem nie jest rozmawianie z nią przez miesiąc, co mogłoby doprowadzić ją do szaleństwa, ale ostatecznie wzbudzi to w niej oczekiwanie, że będzie chciała cię usłyszeć. Najlepszym momentem, aby zacząć pisać es em esy do swojej byłej, jest okres po okresie braku kontaktu, kiedy minęło już wystarczająco dużo czasu, a emocje są pod kontrolą, kontrolą, a widok jej nie sprawi, że będziesz się zbytnio pocił. Po czterech tygodniach nie możesz zacząć od prostej wiadomości typu Witam, jak się masz? Twoja wiadomość powinna przypominać im przyjemne wspomnienie. Cześć, wybieram się z koleżanką w to miejsce. Czy pamiętasz nazwę? Ma to związek z przyjemnym wspomnieniem. Zawsze pamiętaj o swoim celu. Celem tym jest sprawianie wrażenia szczęśliwego, pewnego siebie i zaakceptowanie rozstania. Aby odzyskać swoją byłą dziewczynę za pomocą wiadomości tekstowych, nie ma miejsca, aby powiedzieć jej, jak bardzo za nią tęskniłeś. Twoja następna wiadomość, gdy przypomnisz mu o dobrym wspomnieniu, powinna mieć charakter konwersacyjny. Wszystkie te wiadomości, które wysyłasz, powinny być lekkie i nie nieść żadnego ładunku emocjonalnego.
Kiedy próbujesz odzyskać swojego byłego, nie ma miejsca na ponowne omawianie przeszłości i próbę rozwiązania wszystkich problemów z poprzedniego związku. Więc teraz, jak na początku każdego nowego związku, starasz się po prostu wzbudzić jego zainteresowanie i pozwolić swojej osobowości zabłysnąć, dobrze się bawiąc. Może to nastąpić poprzez poinformowanie go, że w mieście dzieją się fajne rzeczy, które, jak wiesz, lubi. Ale, i to jest duże ale, musisz rozmieścić swoje wiadomości. Tylko dlatego, że znowu rozmawiacie, nie oznacza to, że możecie pisać do niego non-stop. Daj mu znać, że musisz gdzieś iść. Nie pozwól, aby rozmowa spadła do punktu, w którym nikt nie mówi. Kiedy próbujesz odzyskać swoją byłą, musisz pozwolić jej chcieć więcej od ciebie. Ważne jest, abyście zbudowali dobrą więź, żebyście mogli swobodnie rozmawiać i nie stanowiło to większego problemu i żebyście trzymali emocje pod kontrolą. Aby uzyskać przysługę, musisz poprosić o przysługę, która nie jest zbyt duża. Takie, które jest dla niej łatwe, ale wymaga osobistego spotkania. Kobiety uwielbiają czuć się potrzebne, są opiekunami. A jeśli ty i twój były będziecie mieli wystarczająco dużo miejsca, aby dojść do siebie po rozstaniu, ona będzie bardziej skłonna ci pomóc i będzie podekscytowana, aby to zrobić. Jeśli je połączysz, musisz odbudować atrakcyjność, a to wiąże się z silnym kontaktem wzrokowym i jeśli to konieczne, kontaktem fizycznym. Bardzo ważne jest, abyś kontrolował swoje emocje, ponieważ nie chcesz wyglądać na zbyt przywiązanego, potrzebującego, dostępnego lub zdesperowanego. Chcesz pokazać swojemu byłemu, jak bardzo poprawiłeś się od czasu zerwania. Widok, jak ludzie radzą sobie dobrze po rozstaniu, jest atrakcyjny. Jest to strategia numer jeden, aby odzyskać swojego byłego. Mam nadzieję, że te wiadomości pomogą ci ponownie nawiązać kontakt ze swoją byłą dziewczyną i odzyskać związek, którego tak bardzo pragniesz. Pamiętaj, najważniejsze jest, aby być szczerym, zachować spokój i nie rozpaczać. Jeśli spodobał ci się ten film, nie zapomnij o polubieniu i subskrybowaniu kanału.